Zabiorę cię właśnie tam. Terere. Kurwa, skrzypi to krzesło. Starość nie radość, moi drodzy. Co ta kamera dzisiaj tak daleko? Czego wy się obawiacie, kurwa? Jeszcze zapomniałem, kurwa, żeby włączyć światło, kurwa mać. Proszę. Nie chce mi się rozkładać, ale już niedługo będziemy profesjonalnie nagrywać z nowego studia, kurwa. Aj, Boże, Boże. <laughs> Jeszcze komputer, kurwa, jeszcze będę pracował dzisiaj w sobotni wieczór. Co wy myślicie? Z normalny ty ja całe 7 dni w tygodniu pracuję, nie to co wy. Wam się, kurwa, nie chce. Nie, no, każdy robi, słuchajcie, ja nic nie krytykuję. Ale biorę sobie boską aszwagandę, kurwa, na wieczór. I rzeczywiście śpię bardzo dobrze. A ostatnio po tym, pomimo że myśli takie mam, to się bardzo dużo dzieje u mnie ostatnio. Projektów od chuja i to wszystko są emocje, bo człowiek tym żyje. Ja zawsze się oddaję na 150%. Nie wchodzę na pół gwizdka. Boska aszwaganda z Divine Goods, moi drodzy. Wchodźcie w bio, możecie sobie, jak chcecie, zakupić, jak nie chcecie, to się dalej męczcie, pojcie się tymi alkoholami, etanolem na wieczór i wam się wydaje, że kurwa lepiej śpicie. Ja tam wolę naturalne rzeczy. I wiem, co mówię, moi drodzy. Jestem starym chujem, 45-letnim już, aż kurwa sam nie wierzę. Ale forma jest bardzo dobra. Czego każdemu z was życzę, moi kochani. Bierzcie i jedzcie. Lecimy.